Maciej Musiałowski pokazał swój nabytek ekipie Dzień Dobry T V N. Posiadłość przez czterdzieści lat stała pusta, aż trafiła w ręce aktora. Młody artysta poczynił już pierwsze remonty. Jak wygląda zamek Musiałowskiego? Maciej Musiałowski właśnie spełnia marzenia o mieszkaniu w zamku. Dwa lata temu zainwestował niemałą sumę i kupił zamek nad Zalewem Mietkowskim w Domanicach na Dolnym Śląsku. Maciej Musiałowski od dziecka marzył o zamku, rokujący aktor nie ukrywa, że skrycie marzył o zamieszkaniu w zamku. Pragnienia te stały się rzeczywistością dwa lata temu. Nieruchomość pochodzi z osiemnastego wieku, a przez ostatnie czterdzieści lat była niezamieszkana. Historia miejsca jest niezwykła, bowiem lata temu mieszkał tam książę Fryderyk Wilhelm von Brandenburg. Czytaj też, Zenek Martyniuk ograniczył te dwa produkty i schudł. Nie musi katować się dietami. Maciej Musiałowski kupił zamek za dwa miliony złotych. dwa miliony złotych to niemała suma, jak na trzydziestoletniego mężczyznę. Aktor jednak nie zainwestował tych pieniędzy po to, by wyłącznie spełniać swoje marzenia. Inwestycją, której powierzchnia ma aż pięć tysięcy metrów kwadratowych, zarządza Fundacja Rodziny Musiałowskich na Rzecz Kultury. Oczywiste jest, że aby obiekt nadawał się do użycia, musiał przejść poważną renowację. W takim obiekcie, jak ten, nie ma za bardzo co remontować, trzeba przeprowadzać renowację i rekonstrukcję. Choć nieruchomość jest potężna, Musiałowski zapewnia, że to dom dla jednej rodziny. Mam takie jasne poczucie na koniec dnia, że jest to dom jednorodzinny. I jakkolwiek zabawnie to zabrzmi i im bardziej go poznaję, jasne staje się dla mnie, że to miejsce doskonale zaprojektowane, aby w nietuzinkowy sposób zadowalać jedną rodzinę. Artysta wyraził też cichą nadzieję, że kiedyś zamieszka tu rodzina, którą on sam założy.
Nie mogę się doczekać, jak wypełni się moją własną rodziną i będziemy tutaj malowali życie. Wnętrza robią wrażenie. Wysokie pomieszczenia, antyczne meble i klasyczny wystrój sprawia, że można się przenieść do minionej epoki.